I'm walking alone, the streets are empty.
Cześć kochani, witajcie na moim kanale Rosa Agrestis Zdrowie i Uroda. Zapraszam Was do oglądania moich makijaży. Z wykształcenia jestem ekologiem. Skończyłam studia inżynierskie, natomiast teraz nie zajmuję się tym. W tej chwili z powodu mojej niepełnosprawności przerzuciłam się na makijaż, który jest bardzo mm, takim dużym moim hobby, zainteresowaniem. Jestem też po kilku kursach, między innymi masterclass i chciałabym Was y, zarazić pasją do tego, co kocham bardzo. Także zapraszam Was do nowego makijażu. W dzisiejszym odcinku chciałabym y, prze- przetestować nową paletę y, miyo takimi odcieniami szarości i w ogóle skupić się na kolorach, najmodniejszych kolorach roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Panteon wyznaczył te kolory jako szary oraz żółty. No i właśnie specjalnie zaopatrzyłam się w paletę, która te kolory posiada. Także do roboty! Zaczynamy od oczu, ponieważ jest to metoda odwrócona. Cienie mogą nam się poosypywać na resztę twarzy, dlatego wolę zaczynać zdecydowanie od oczu. Na pierwszy ogień idzie oczywiście korektor jako baza. Przetestuję teraz korektor Rosy. Pierwszy raz go będę używać. Korektor wyciągam sobie na dłoń i jest on w ogóle tak idealnie w moim odcieniu, tak przynajmniej w moim odczuciu na razie. Mam nadzieję, że nie będzie oksydować. Ruchami wklepującymi w okolice oczu yy, po prostu zaczynam go sobie palcem nakładać. Pokrycie ma bardzo dobre. Ja mam bardzo naczynkowe oczy, więc tu wszystko ładnie mi zakrywa. Jak już mamy bazę z korektora, mm, zaczynam tutaj tą moją y, ulubioną serią pomadek Cream Lip Stain z Sephory w kolorze czarnym. Czy ma jakiś numerek? dwadzieścia osiem? Natomiast nie wiem, czy to jest nadal aktualny ten numerek. Oczywiście wyciągam ją na dłoń. Tak na dłoni to wygląda. Biorę skośny pędzel. Zaczynam od kreski tu w tym obrębie. Robię jaskółkę teraz.
Na drugim oku robię dokładnie to samo. Możecie się dziwić, dlaczego moją bazą jest kolor czarny. Natomiast chyba y, można się domyślić, że po prostu po roztarciu czarnego tworzy się kolor szary. Ale i tak użyję trochę czarnego cienia. I przetestuję właśnie tę paletę. I przetestuję właśnie tę paletę z miyo. I po otwarciu wygląda tak. Nawet ma małe lustereczko. Jestem ciekawa pigmentacji tych cieni. Biorę teraz taki pędzel kuleczkowy i po prostu rozcieram te wszystkie granice z mojej czarnej bazy. Ta granica tutaj zewnętrzna będzie jeszcze poprawiona korektorem, także nie ma się co martwić. To wygląda na razie dosyć tak niechlujnie, natomiast to zostanie poprawione jeszcze. W tej chwili z tej palety miyo będę używała koloru numer cztery. To jest taki kolor grafitowy, prawie najciemniejszy. To ten kolor tutaj, przy czarnym. Zaczynam jak zwykle przy granicy między, w zewnętrznym kąciku granicy między ruchomą powieką a powieką nieruchomą. Ten cień jest lekko satynowy, ale widzę, że jakoś mi to zbytnio nie przeszkadza. Ja unikam, jeśli chodzi o swoje oko, jakichś błyszczących cieni, no bo jednak te oczy są popuchnięte, więc po prostu staram się używać, preferuję maty. No i w ogóle lepiej się generalnie czuję w matowych makijażach. Jeśli chodzi o modelki na przykład, no w ogóle malowanie innych osób, to także jakoś tak lepiej mi się na matach pracuje. Zmieniam pędzel i przechodzę do koloru numer trzy, takiego jaśniejszego szarego. O, i on wygląda w taki sposób. Tak. Ten cień jest zdecydowanie dużo bardziej perłowy, ale w zasadzie na środku powieki może być. To już nie jest jakieś tam mm, pogorszenie sytuacji, że tak powiem. To zdecydowanie w tym punkcie wygląda dużo lepiej.
Nakładając te cienie jaśniejsze, jednocześnie blenduję je z tym cieniem ciemniejszym. Teraz biorę pędzel czysty i rozblendowuję górną granicę. Znaczy myślę, że jakimś takim ciemniejszym, jaśniejszym szarym no spróbuję po prostu tutaj te granice jakoś rozblendować po prostu, albo kolorem cielistym. Jeszcze zobaczę, co dokładnie tutaj użyję. Takim właśnie pędzlem, tutaj tym wierzchem od pędzla, będę bardzo precyzyjnie te granice górną tutaj rozcierać. Mimo że to jest pędzel do nakładania cieni, on także nadaje się do blendowania, ale takiego bardzo precyzyjnego właśnie tym wierzchem. I y, to nie jest jakiś mój wymysł. Y, ja się stosuję do takich wytycznych po prostu, które, y, których nauczyłam się na kursie Masterclass. W tej chwili wracam z powrotem do pierwszego koloru, którego używałam, czyli tutaj do tego cienia zero cztery i poprawiam to, co się rozmyło za bardzo. Czasem po prostu blendowanie wymaga potem jeszcze powtórnej poprawy. Póki co wygląda to tak może niezbyt estetycznie jeszcze. Poczeka nas etap tutaj jeszcze wygumkowania tej górnej powierzchni. Natomiast teraz zaczynam to do, tutaj te brzegi dosycać kolorem czarnym i z paletki miyo biorę tutaj sobie kolor zero pięć. O, tak on wygląda. No i tutaj w zewnętrzny kącik zaczynam dosycać, ale niezbyt intensywnie tutaj te brzegi. Pamiętajcie też, żeby za wysoko nie wychodzić w górę. To dodaje takiej większej trójwymiarowości. Potem jeszcze oczywiście te granice rozblenduję. W tej chwili biorę korektor z Rosie, ten, który, którego używałam jako bazę, i wyciągam sobie go na dłoń. Mam taki płaski, sztywny pędzel do korektora. To jest po prostu konieczne i w tej chwili robię odcięcie tutaj tej granicy bocznej.
Z drugiej strony robię dokładnie to samo. Jak widać, już to wygląda nieco lepiej. Natomiast ta nierozblendowana granica jest po prostu niewybaczalna. Należałoby wziąć, tutaj mam paletę Smoky z Glam Shopu, cielisty cień, już mówię, on się nazywa Luna, o, to jest ten cień tutaj. I należałoby nowym pędzelkiem, dosyć takim kuleczkowym, precyzyjnym, rozprawić się z tą niewyblendowaną granicą. Właśnie do erejsowania dobra jest tutaj taka, no taki cień bardziej cie-, cielisty. W tej chwili górna powieka jest prawie że skończona, natomiast no, brakuje tutaj jakiegoś takiego pozytywnego elementu, bo ten makijaż jest taki dosyć smutny. Poza tym do moich szarych oczu szare cienie tak za bardzo nie pasują, ale mam tutaj coś ciekawego, a mianowicie taki pigment z Pigmentowe Love z mm, Femme Fatale Cosmetics. I jest to taki, taki żółty neonek. O, mniej więcej tak wygląda. I teraz pomyślałam sobie, że może nie nałożę go na glitter primera, tylko po prostu jakimś pędzlem do nakładania cieni po prostu go nałożę na powiekę. Może będzie się to lepiej blendowało. Teraz osyp zmywam płyn, płynem micelarnym. Pomyślałam sobie, że bardzo ważną rolę tutaj odegra czarna kreska na górnej powiece. I do tego celu użyję nyxa, takiego żel linera. No, on jest bardzo wszech, taki do wszechstronnego użytku. Także biorę sobie mój pędzel do kreski precyzyjnej, taki pędzelek, i po prostu będę sobie powoli szkicować tą kreskę. Najpierw rysuję ją przy rzęsach, a potem dopiero na, zaczynam ją pogrubiać, pogrubiać. W tej chwili biorę sobie korektor z Rosie i nakładam sobie go na dolną powiekę jako bazę dla tutaj po prostu tych wszystkich cieni. O, tak moja ręka mniej więcej wygląda. Jak widać, jest bardzo mocno już jak pobojowisko. Wklepuję sobie teraz ten korektor tutaj pod oczy, tak żeby to właśnie była moja baza na cienie. Tak aż do linii wodnej.
Z powrotem biorę pędzel od jasno-szarego, jaśniejszego szarego, tego numer cztery, on zero cztery tutaj, tego. I w kąciku zewnętrznym rysuję tutaj, nie wychodząc za daleko. Zbytnio nie wygląda to estetycznie, natomiast kontynuuję tutaj kolor żółty. Biorę sobie ten pędzel, którego używałam do pigmentu i znowu bez nyx Glitter Primera nakładam tutaj sobie na dolną powiekę. Teraz biorę sobie pędzelek taki bardziej puszysty. No i tutaj tą granicę szarego z żółtym rozetrę. Biorę mój ulubiony tusz Maybelline Total Temptation. O, tak wygląda. Najbardziej lubię tusze, to chyba już wspominałam, tusze drogeryjne, bo tusze wysokopółkowe bardzo mnie zawiodły. Na sam koniec lądują rzęsy i oczy będą skończone. Prawie że skończone. Używam rzęs Glam osiemset z Ibry. One są dosyć, dosyć delikatne, no szkoda mi troszeczkę tak zakrywać tego makijażu. Oczywiście mój ulubiony duo i bierzemy się do roboty. Zmywam płynem micelarnym tutaj pod, spod, pod spodu takie nie, nieudane, rozmazane yy, jakieś takie cienie, osy ewentualne. I dopiero po zrobieniu całej twarzy zacznę rozblendowywać dolną powiekę jeszcze tak bardziej dokładnie. Użyję podkładu Maybelline Super Stay, natomiast staram się go nakładać nie za dużo z powodu tego, że on jest tak bardzo mocno kryjący, a jednak ja tego aż tak bardzo nie lubię. Gąbeczkę mam z Glam Shopu, bardzo dobrze mi się sprawdza. Zawsze starajcie się wklepywać ruchami takimi wklepującymi, kłaść podkład, a nie rozcierać go, bo wtedy przy rozcieraniu właśnie bardziej się pory na przykład uwidaczniają. Z podkładem wygląda to od razu lepiej. Pomyślałam sobie, że ten makijaż jednak jest bardziej artystyczny i fotograficzny, czyli jednak użyję pudru prasowanego. No tak, najpierw, ale jeszcze korektor pod oczy. W tej chwili używam taki Kryolan Supracolor To jest farbka taka wysoko pigmentowa. No i sobie oczywiście wklepię to pod oczy, tak żeby na cieniu nie nachodzić. Teraz ekspresowo najważniejsze partie twarzy wypudruję takim pudrem żółtym z Glam Shopu. Jest przeznaczony głównie pod oczy, ale do makijaży fotograficznych świetnie się nadaje. Troszkę mi linieje pędzel. No niestety starość nie radość, pędzelek już trochę ma lat. Jeszcze to jest mój w ogóle pierwszy, pierwszy pędzel z zestawu, jaki kiedykolwiek sobie kupiłam. Z... Trafiłam na taką firmę Lan Lanquan. Natomiast teraz nie kupuję, bo to nie są ekologiczne pędzle. Nie wiem w ogóle, jak ta firma się ma. Czy produkuje coś nowego, czy... No nie za bardzo wiem. Uczeszę brwi. Najpierw wypełnię tutaj luki, jeśli chodzi o włoski, a potem to już bardzo delikatne. W zasadzie nawet nie, w zasadzie tylko utrwalenie. W tej chwili biorę jakiś taki niezaciemny kolor z paletki Kobo. Tak to wygląda. Wreszcie dorwałam lash brow i w tej chwili mogę utrwalić sobie tym mydełkiem. Ono jest bardzo mocne i przepięknie te włoski układa. O, chciałam takie rozcapierzone. Niestety ta szczoteczka do brwi mi się po prostu psuje. Można sobie dowolnie wyczesać, tak jak się tylko chce. To mydełko będzie nam tutaj pięknie to trzymać. Na samym końcu postanowiłam, że usta będą również w kolorze czarnym, żeby po prostu ten makijaż był jeszcze bardziej artystyczny. Możecie użyć zamiast z czarnego jakiś taki nudziak albo jakąś inną pomadkę, trochę bardziej dzienną, jeżeli chcielibyście ten makijaż wykorzystać bardziej jako na przykład wieczorowy. No dzienny to, to raczej na pewno nie. Ale tak właśnie, tak sobie pomyślałam, gdyby tak pewne elementy z tego wykorzystać do wieczorowego makijażu, to spokojnie myślę, że y, można by było tutaj po prostu inną pomadkę użyć. Natomiast ja używam tej czarnej Sephory Cream Lip Stain i y, wyciągam sobie na rękę, po czym używam pędzla serduszkowego do ust. Zaczynam tutaj od łuku Kupidyna.
Kochani, właśnie wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do komentowania, do szerowania, podlinkowywania innym, pokazywania znajomym swoim oraz lajki i subskrypcje. Piszcie w komentarzach, czy coś by może poprawić, coś po prostu inaczej może byście zrobili, a może po prostu Wam się podobało. Także czekam na Wasze komentarze. Pa! Pozdrówka!
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.